Oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories.
Moi drodzy, dzisiaj 23 składamy Wam już życzenia na jutro i na nadchodzące święta. Chcielibyśmy Wam bardzo podziękować za ten rok, za to, że cały czas z nami jesteście, cały czas do nas zaglądacie, zostawiacie po sobie znaki i z nami tutaj dyskutujecie, także dziękujemy. Mamy nadzieję, że przyszły rok przyniesie Wam dużo dobrych rzeczy, spełni Wasze marzenia, zrealizujecie się, nie wiem, może zawodowo.
Może odwiedzicie wszystkie nowe kraje, które chcecie odwiedzić.
Mam nadzieję, że będziecie zdrowi, że Wasze rodziny będą zdrowe. Lunka tutaj też ma taką nadzieję. Życzymy Wam, kochani, wszystkiego najlepszego, czego tylko sobie zapragniecie. Najlepszych, mam nadzieję, dla Was świąt.
Drodzy kochani, wesołych świąt Wam życzę i Luna też. I, no idź sobie, już idź, tak, już za dużo.
Już za dużo. Ona aż taką gwiazdą nie jest.
Nie, ona nie lubi internetu.
O, trochę Wam tutaj pokaszlę. Tak więc, moi drodzy, jeszcze raz wszystkiego dobrego, wesołych świąt od nas.
Wesołych świąt!
Byliśmy na małych zakupach, byliśmy też po kawę. Co, do kogo ty tak mówisz cicho? Do Luny?
No, dlaczego mówię?
<laughs> Byliśmy też po kawę i moi drodzy, wiecie, że nie robią pumpkin spice latte, nie robią, za to robią gingerbread. No to ja się wzięłam gingerbread.
Oczywiście, że nie robią pumpkin, bo już nie jest Halloween.
A to jest tylko jesienna?
A co ty myślałaś? No, ty w ogóle dzisiaj jesteś nieprzytomna.
No ja nie wiedziałam. W każdym bądź razie ja sobie wzięłam gingerbread latte, bardzo dobra, z połową syropu, a dla Radzia Radek sobie wziął... Co sobie wziąłeś? No nie wiem, co ja robię, naprawdę dzisiaj. Nie, caramel and nut latte.
Carmel nut latte.
I wiecie, jaka jego dobra? Aż jeszcze wezmę jednego łyka.
Ej!
I jemu wzięłam z całym syropem i naprawdę dobra, ale mocno karmel czuć.
Naplułaś mi na pewno.
Tak, naplułam ci, tak ci naplułam, że ho, ho. Bierzemy się dopiero za śniadanie. Do pracy też sobie wzięłam tutaj taką sałatę, żeby sobie zrobić chicken Caesar salad, aczkolwiek dzisiaj chyba prędzej kończę, bo jutro mam kurs. Taki poranek. Luna naniosła piasku do domu jakiegoś czarnego. <laughs> Nie, żartuję. Robię, moi drodzy, makowiec i robię taką wersję, pierwszy raz to robię, makowiec z bezą. Także zobaczymy, to jest po prostu makowiec na krótkim spodzie z bezą. <laughs> Mam nadzieję, że będzie dobre. No, że mam nadzieję, na pewno będzie smaczne. Mamy wstawkę dzisiaj z 23, w sumie nie wiem, czy to dzisiaj pójdzie, raczej nie, bo za godzinę idę do pracy, zanim zrobię film, zanim zrobię wszystko, to troszkę zleci. Tutaj już będzie się zaraz ciasto piekło. Tutaj jest masa, boję się, że ona mi jakaś taka rzadka wyszła. Aczkolwiek są tu jajka, także myślę, że to od razu się jakoś zetnie, zgęstnieje. Mam nadzieję, że mi się tutaj nic nie zwali. Ta masa wygląda, nie powiem jak w tej kamerze, ale chyba wszyscy wiemy, o co chodzi. Tutaj kończę, znaczy kończę, zaczynam kawusię, chłodna niestety. Zbieram pranie, dużo rzeczy mam do zrobienia. No tak jak mówię, za godzinkę do pracy, ale spoczko, ogarniemy. Ogarniemy, Radzio mi pomaga, także fajnie. Czekam, aż piekarnik osiągnie temperaturę 180 stopni. Za chwileczkę to będzie jeszcze jedno kółeczko i przejdzie, także Ok, wstawię. Popieczy mi się 20 minut. Ja w tym czasie zrobię bezę. I tak, zobaczcie, aż mi chyba widać tutaj, rozgogolona aż chodzę w domu. <laughs> Beza jak zawsze idealna, także zaraz leci to na makowca. No, moi drodzy, skończyłam. Ale kiepska jakość w telefonie. Czekajcie, załączę się w DJI i zobaczę, czy będzie różnica. O ja pierdzielę, i to jaka różnica? Nie myślałam, że aż taka, powiem Wam szczerze. Wróciłam do domu, tak jak Wam mówiłam, dzisiaj miałam troszeczkę krócej pracy, 3 godziny prędzej skończyłam, bo jutro na rano muszę jechać, także nie lubię takich zmian, rano, wieczór, rano, wieczór, ale dobra, to szkolenie, także spoko, szkolenia zawsze są przydatne, na szkolenia zawsze warto jeździć. Zimno na dworze u nas na maksa, wyobraźcie sobie, że jest w tym momencie 5 stopni. Ciekawe, ile jest u Was, napiszcie pod spodem, pewnie zimniej, jeśli jesteście z Polski, jeśli jesteście z Zanzibaru, <laughs> to pewnie... No, słyszycie moje maleństwo? Chodź tutaj, kotku. No już. Jezus. Już, tak. Piesek się nie może ekscytować. Ja właśnie dopiero weszłam. Od razu, wiecie, buziaki, całusy i przywitanie i głaski. No to piesek podekscytował. A Jezu, się tuli i kaszle. Czy już przestała? Już dużo lepiej jest, już jest dużo lepiej. Tak? Moja myszka. Ogonek ten merdający. Boże, jak ja kocham tego psa, jak ja kocham tego psa! Ty jeszcze żyj z 20 lat. No. Z 20 lat jeszcze musisz żyć. Słyszycie ten dźwięk? Piękna jesteś. Pani dzisiaj zachrypnięta. No. Może ja ciebie kaszlem zaraziłam, co? Boże. Tak patrzy w oczy z tą miłością, zobaczcie. Centralnie mi w oczy zagląda. I powiedzcie, że tu nie ma miłości. Sama miłość w tych oczach. Tak, także przyszłam, jeszcze w ogóle kurtkę tu rzuciłam, bo dopiero co weszłam, Lunę nakarmiłam, jeszcze jej dałam lekarstwa. Idę się od razu kąpać, powiem Wam szczerze. Idę się od razu wykąpać, przebrać się już w piżamkę, no bo muszę wstać o 8 rano, także spokojnie, na 12, jak o 12 jak pójdę spać, mam nadzieję, że mi się uda, a na pewno mi się uda, to o 8 na spokojnie wstanę, jeszcze będę miała trochę czasu przed szkoleniem, żeby się wyszykować, także fajnie, fajnie. Niby fajnie, niby nie fajnie, ale spoko. Dobra, idę się myć, otworzę kalendarze. Nie wiem, czy Wam dzisiaj pokażę, czy w kolejnym vlogu, bo tak mi się wydaje, że mało nagrywam, że nie ma co tutaj przesadzać z tymi kalendarzami i chciałabym, żeby całe filmy to były kalendarze, prawda? Dalej się tak na mnie patrzy. No kto ma psa, ten wie. Psy to jest taka miłość.
Pewnie wszystkie inne zwierzaki też, ale psy moim zdaniem to są psy. Nie mówię, że najlepsze, bo dla kogoś są koty najlepsze, dla kogoś świnki morskie, dla kogoś króliki. I to jest absolutnie okej. Absolutnie to jest okej. Dobra, lecę. <laughs> Pokazywałam Wam ostatnio, że kupiłam właśnie te rzeczy, takie lizaki i jeden z nich tutaj jest widoczny. Niestety nie ma takiej zawieszki. No i tak bym tego już nie wieszała na choinkę, bo choinka wydaje mi się, że wygląda wystarczająco pięknie, także muszę to oddać. I tak samo zdecydowałam, że oddam to tutaj, bo jednak to jest no niepotrzebne. Myślałam, że też będzie na choince albo na tej girlandzie z zewnątrz, ale teraz tak pada i ogólnie, wiecie, to by się ładnie nie trzymało. Moim zdaniem może być pięknie, ale może nie być pięknie. Tutaj myje mi się Thermomix, a tutaj też wzięłam się już prawie odkamieniony czajnik. Oczywiście ocet. Moja mama zawsze poleca kwasek cytrynowy, ale ja nigdy nie mam kwasku w domu. Mogłabym w sumie dać cytrynę. No to może zaraz dam cytrynę i będzie ładniej pachniało. Zamiast octem to będzie ładniej pachniało cytryną. Ale to już jest praktycznie zrobione. Właśnie takie odkamienianie raz na jakiś czas bardzo, bardzo jest potrzebne. Mimo że ja używam butelki z wodą, to ta woda cały czas jest twarda. Mimo że ja używam Brity, to ta woda cały czas jest twarda i no niestety musimy dosyć często odkamieniać. Ale przynajmniej ten problem jest rozwiązany i nie muszę tutaj nic szorować, tylko później ewentualnie przepłukać. Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Pewnie to nie mówię nawet dzień dobry, bo po prostu te vlogi pomieszam, ale chciałabym Wam pokazać bluzę, jaką sobie kupiłam dzisiaj w Tesco na promocji. Dzisiaj u nas w pracy jest Christmas dinner, czyli wiecie, no Christmas dinner, Boże, jak to?
Kolacja się.
Kolacja świąteczna. O, może co mi te włosy tak są w ten sposób. Kolacja świąteczna, także ogólnie cały grudzień zakładamy do pracy rzeczy świąteczne. Ja nie zakładałam, tylko chyba dwa razy miałam. Wyłączyłam Was, wyłączam i zobaczcie, jaką przepiękną mam myszkę. Może być oczywiście srebrna, ale ja ze srebrem nie idziemy w parze. I może być złota. Przepięknie to wygląda, co? Wow. Bardzo fajna. I o dziwo, moi drodzy, ma aż, kiedyś to było 100%, a teraz ma 72% bawełny w sobie. Reszta to wiskoza i poliester, ale no i tak nie jest źle moim zdaniem, także tak jestem ubrana. I powiem Wam, że ja jednak w czarnym, w ciemnych kolorach czuję się najlepiej. Uwielbiam czarne kolory, uwielbiam czarne kolory, uwielbiam ciemne kolory. Kupiłam sobie dres w Zarze, taka zgniła zieleń, zobaczymy, czy go zatrzymam, czy nie, ale kurde, 80 funtów mnie razem wyszło, także myślę, że go oddam. No zobaczymy, jak przyjdzie. Zobaczymy, jak przyjdzie, czy będzie fajnie wyglądał, czy nie. Ale czy ja chcę za dres tyle płacić, skoro ja nawet nie chodzę w dresach na zewnątrz, tylko po domu, to już chyba sobie lepiej w Primarku jakiś kupić, nie, Radzio? I chyba tak zrobię. No ale dobra, zamówiłam, jak przyjdzie, to Wam pokażę i razem zdecydujemy, czy zostawiam, czy nie. Ja tymczasem jeszcze, czekajcie, zakładam moje różki, które wczoraj dostałam w pracy i zaraz lecę. Życzę Wam fantastycznego dnia, moi drodzy. A zaraz Wam coś pokażę. Tylko jej nie bądź razie.
O, obudziła się. Obudziła się. Moja pełła. Już nie jest chora, już nie szczeka. Chyba że jeszcze troszkę, ale to przeważnie jak właśnie nas widzi, jak wracamy z pracy.
Jeszcze troszkę. Której mam jej dać tabletkę? Czy ty jej dasz, jak wrócisz?
Ja idę jak wrócę. To ostatnie dzisiaj, tak?
Tak.
Dzisiaj już kuracja będzie zakończona. Kocyk wywleczony. Kuracja zakończona. Psica zdrowa. Tak? Pokaż ząbki. Pokaż ząbki. Są ząbeczki. Są ząbeczki.
Prostujemy łapki, prostujemy łapki.
Uuu. <laughs> Także my mamy tutaj takie atrakcje w domu, ja lecę do pracy. Coś mi tutaj, mi się wydaje, że włosy mi tak mocno odstają. A, dopiero prostowane. Ogólnie wiecie, ile mi teraz zajmuje prostowanie włosów? 30 minut mi zajęło i to jeszcze z przerwami, bo zaglądam na telefon, z Radkiem żeśmy coś tam wypisywali, także tak. O mój Boże, co za dzień, moi drodzy, miałam, co za straszny, straszny dzień. Wreszcie idę do domu. Dostaliśmy czekoladę i wiecie co, zjadłam kilka czekoladek i myślę, że przez to, że je zjadłam, coś mi się z cukrem stało, bo po prostu chodzę jakbym spała. Nie wiem w ogóle, co się dzieje. Jestem tak niekumata. Czuję się jak nieprzytomna. Nie mam pojęcia, co się ze mną dzieje, ale jestem po prostu nieprzytomna. Jadę do domku. Wcześniej skończyłam. Jutro z rana mamy wizytę policji w domu. Także muszę się przygotować na to.